Jak było kiedyś? Mnie się wydaje, że było tak samo, tylko że kiedyś wierzono bardziej w to, że te 60% jak jest, to rokuje, a te 40%, jeżeli nie jest dla mnie najważniejsze na świecie, to mogę na to machnąć ręką. A my dzisiaj chcemy 100%. A my dzisiaj chcemy, żeby było idealnie zawsze.
Tak.
Jak jest jakikolwiek mały problem, kamyk w bucie, to dla nas to już jest skała nie do przejścia. Zdejmujemy but, wysypujemy kamyk, idziemy dalej.
Mhm.
No nie. Kiedyś też rozwiązywano te problemy, też uczono się rozmawiać, też uczono się tej gradacji, ale to jest dla ciebie ważne, okej, mi korona z głowy nie spadnie, dzisiaj niech będzie po twojemu, ale wiesz, w przyszłym tygodniu bym chciał, żeby było po mojemu.
Mhm.
Nie no, spoko, nie ma problemu. A dzisiaj my ciągniemy tą kołdrę do siebie. Dzisiaj pompujemy to ego. Popatrz na ego swoich dziadków. Jakie jest? Ogromne?
Nie.
No właśnie, dlatego oni są w stanie sobą funkcjonować. A jeżeli my dzisiaj idziemy na coaching, na terapię, na psychoterapię, ktoś nam pompuje ego, że teraz ty jesteś najważniejszy, najmądrzejszy, co ta twoja partnerka może? Ona nie ma prawa, on nie ma prawa. I idziemy do tego domu, mówimy teraz ja, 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 ja. Dziękuję, to się nie nadaje do związku. Taka osoba.
Jeszcze najlepsze, jak ktoś powie w domu, tak mi powiedział psychoterapeuta, muszę postawić na siebie, odchodzę.
Tak. Tak.